Witam, tu Remi, firma RICAR, przyczepy kempingowe. Dzisiaj Hobby 560 Excelsior. Przyczepa wyprodukowana w 2006 roku, wyposażona w przedsionek Izabeli. Szczegóły w opisie, w ogłoszeniu. Tradycyjnie pokażę Wam ją najpierw szybko z zewnątrz. Bez skazy, bez zadrapań, bez uszkodzeń, wszystkie okna całe. Kolory, jak widzicie, bardzo żywe. Możemy dołożyć oczywiście, jak ktoś będzie dobrze negocjował, bagażnik na dyszel, na rowery. Możliwy montaż jeszcze do tego movera, także wszystko jest u nas na miejscu. Jeśli ktoś będzie zdecydowany, to możemy o tym rozmawiać. Tak wygląda przyczepa z zewnątrz. Jak widzieliście, nie ma żadnych uszkodzeń. Wchodzimy do środka, bo zimno, a tam zdecydowanie jest dużo bardziej przyjemnie. No i bardzo ładnie, co Wam zaraz pokażę. Ok, jesteśmy wewnątrz. Naprzeciw wejścia wita nas duża kuchnia z dużym blatem. Przyczepa nie jest posprzątana, jak wszystkie, o których mówię podczas realizacji tych krótkich filmów. Blacik jest bardzo ładny, nie jest nigdzie powybijany, nie ma żadnych dziur. Zlewozmywak. Oczywiście wody są spuszczone. Kuchenka trzypalnikowa. Wszystkie urządzenia są już po serwisie, sprawdzone, wszystko fajnie działa. Tu mamy jeszcze masę instrukcji, jak się domyślacie, w języku duńskim, bo przyczepa sprowadzona z Danii, ale sprzedajemy ją już z kompletem dokumentów gotową do rejestracji, czyli z aktualnymi badaniami technicznymi, z wszystkimi tłumaczeniami, z fakturą, na której jest zapis o 12-miesięcznej gwarancji. I tak wygląda salon. Na podłodze są dedykowane do tego modelu akcesoryjne dywaniki. Podłoga oryginalna pod spodem wygląda w ten sposób. No i tu mamy kanapy. Prezentują one się w ten sposób. Bardzo ładne, też nie mają żadnych uszkodzeń, nie są powycierane. Tak jak widzicie, nie ma się do nich do czego przyczepić. Tutaj są te miejsca takie newralgiczne, gdzie się przechodzi. Wszystko jest naprawdę w dobrej kondycji. Podobnie z tej strony. No i blat stolika, który się bardzo łatwo puszcza. O. I tutaj wędrują poduszki, które są dosowane w szafie. Oparcia oczywiście znikają, wtedy mamy bardzo duże łóżko do spania. Jeszcze rzucimy sobie okiem na mebelki. Te fronty są bardzo ładne. Wszędzie jest sucho, wszystkie narożniki suche. Cała przyczepa jest sucha, więc tutaj jakby nie ma niespodzianek. Tu za oparciami mamy duże schowki. Typowy taki słupek dla tego modelu.
No, we wszystkich narożnikach, gdzie byśmy nie zajrzeli, wszędzie jest sucho. Także tutaj musicie mi zaufać, bo gdybym chciał wam wszystko pokazać, no to te filmy trwałyby dużo więcej. Oczywiście i tak będziemy zaglądać, ale pewnie wszystkiego nie uda mi się pokazać. O, tam będzie problem, zajrzymy sobie pod siedzisko. Tak wygląda tutaj. Podobnie jest z drugiej strony. Poduszki ogromne. Salon bardzo wygodny. Może to przypominać komuś przyczepy na przykład z Francji, gdzie są wykorzystywane przez środowisko, które nie chcę mówić, bo ktoś może się obrazić. I tam też są podobne rozwiązania, natomiast to nie jest przyczepa z Francji. Nie mieszkano w niej przez cały rok. Była używana wyłącznie sezonowo na wakacje, więc stan jest naprawdę doskonały. Jeszcze przy kuchni zatrzymiemy się tu przy tych szafkach. Tu mamy taką dużą szafę z szufladami, na przykład na garnki. To jest duża lodówka z zamrażalnikiem, czysta, bez zapachów. Piekarnik, szuflada na sztućce. Tu mamy jeszcze taką półeczkę i cała magistrala instalacji gazowej. I tu taka mała szafka do wykorzystania. Teraz, a jeszcze naprzeciwko się skupimy na moment przy tej szafce. Ona też jest fajnie podświetlona. Tu mamy duży piec do centralnego ogrzewania. To jest dodatkowa taka mała szafka. Wszędzie przy nadkolach widzicie, też jest sucho. Teraz zajrzymy sobie jeszcze raz do tej szafy. Tu nie będzie widać, bo ona jest w takim bardzo dobrym wyposażeniu, zabudowana dosłownie wszędzie. Tu są firanki do przedsionka. Jest to Isabella, zaraz wam powiem dokładnie jaki model, bo będziemy też sobie pod łóżko zaglądali, a tam właśnie jest schowany ten przedsionek. Szafka pod telewizor. To też ważne, jak to się otwiera i zamyka. Ten telewizor możemy obracać w jedną i w drugą stronę. Bo tu już mamy sypialnię, zaraz tam przejdziemy. Drzwi. Wyskoczyły mi tutaj z prowadnic, ale już są zamknięte, otwarte, przepraszam. No i mamy sypialnię.
Ta część się też odsuwa i tak wygląda wtedy rzut tutaj z tej części dziennej do sypialni. Duże łóżko małżeńskie, 1,60 m szerokie. Wszystkie łączenia, spojenia ścian, sufity, wszędzie sucho. Taką mamy łazieneczkę tutaj z umywalką przy sypialni, szafki pod nią, duże łóżko. Zanim tam zajrzymy, to spójrzmy sobie troszeczkę na przód. Tak wygląda przód, są rzepy do tej zasłonki. No i to, co najważniejsze w hobby, to front, przednia ściana. Tutaj też jest bez skazy. Nie ma żadnych niepokojących sygnałów, wszystko suche, parapet oryginalny, jak widzicie. Czyli nic tutaj nie wróży nic złego. W oknach oczywiście żaluzje typu kombi, czyli przeciwsłoneczne i moskitery. Teraz sobie kukniemy tutaj pod łóżko. Mamy bolier, przednia ściana. Wszędzie bezpiecznie. Z tego co pamiętam, to boiler wymieniliśmy na nowy, bo poprzedni był pęknięty. Wiadomo, mróz, zimno. To są rurki od przedsionka. A sam przedsionek, zaraz wam powiem, jaki to jest model. To jest Isabella. Model ustalimy na podstawie tej karteczki. Ambasador Alfa. Chowam ją z powrotem w kieszonkę. No i tak wygląda przedsionek, chociaż w części wam pokażę, w jakim jest stanie. Jak widzicie, tutaj nie mogę uszarpnąć, to takie ma kolory. Jest czysty, nie jest wyblaknięty, więc na pewno jest w bardzo dobrej kondycji. Oczywiście możemy go wyciągnąć i całego jeszcze sobie obejrzeć już tutaj u nas na miejscu przy oględzinach przyczepy. W tej części dziennej jest jeszcze duże okno dachowe, typowe hobby z podświetleniem. Została nam jeszcze do obejrzenia łazienka. Tak wygląda w łazience. Jest zasłonka, jest słuchawka. Wszystko działa, wszystko sprawdzone, można się tu z powodzeniem myć. Ok, to chyba byłoby wszystko. Jeszcze tak powoli wam pokażę, jak to wygląda. Fajny kolor mebli, takie trochę ciemne, wprowadzają fajny klimat w przyczepie. No i co, osoby zainteresowane, proszę o kontakt pod numerem telefonu 608 400 830 608 400 830 i zapraszamy do nas do firmy. Dziękuję, pozdrawiam, cześć.